Siemanko, z tej strony Karoxer i zapraszam do nowej serii, takiej na luzaczku trochę z przymrużeniem oka i można też powiedzieć takiej sentymentalnej, bo to gra mojego dzieciństwa, podstawówki, pod tytułem Pokemon Fire Red Version, czyli taka graficznie ulepszona, kolorowa wersja tych Pokemonów z tego starego Game Boya, jeszcze nie kolorowego. Dobra, nie przedłużając, sobie tutaj zaczniemy. Dobra, tutaj jakaś instrukcja. Bardzo fajny motyw jest z przyciskiem spacji, który przyspiesza czas. Witamy w świecie Pokemon, nazywam się Oak. Ludzie zazwyczaj nazywają mnie profesorem Pokemon. Ten świat jest zamieszkany przez różne kreatury zwane Pokemonami. Dla niektórych Pokemony to są zwierzęta, inne używają ich do walki. A ja sam studiuję Pokemony. I to jest mój zawód. Dobra, najpierw się przedstaw. Jak się nazywasz? Boy. Dobra. Ser. O, idealnie. Dobra, to jest mój wnuk. Będzie twoim rywalem. Tak się, no oczywiście, że Gary. No ty nie pamiętasz, jak się twój wnuk nazywa? Dobra, twoja pokemonowa legenda właśnie się zaczyna. Lecimy. Dobra. Jesteśmy w swoim pokoju. Tutaj pamiętam w komputerku jest wspaniały potionek. Dobra, widzę tylko jeden to jakby problem z przyspieszeniem czasu, mianowicie ta muzyka jest taka rozjechana, ale będziemy z tego raczej rzadko korzystać. No, wszyscy mówią, że wszyscy chłopcy opuszczają swój dom któregoś dnia. Tak mówili w telewizji. A tak, profesor Oak, który mieszka dziś obok, szukał cię. Dobra. Lecimy na zwiady. O. Hej, czekaj, nie wychodź. To nie jest bezpieczne. Dzikie Pokemony żyją w tej wysokiej trawie. Potrzebujesz swojego Pokemona dla protekcji. Wiem, chodź ze mną. No i dostaniemy swojego pierwszego Pokemona.
Nawet znam wybór, no jest bardzo oczywisty dla każdego, kto oglądał Pokemon, chociaż raz w to grał. Dziadku, jestem zmęczony tym czekaniem. Gary, daj mi pomyśleć. A tak. Powiedziałem wam, żebyście poczekali. Poczekajcie chwilę. Tutaj, Karoxer. Tam są trzy Pokemony, które się znajdują w tych Pokebolach. Kiedy byłem młody, to byłem takim poważnym trenerem Pokemon. Ale teraz jestem stary i te trzy mi zostały. Możesz sobie wybrać któregoś z nich. Dobra. Ej, dziadku, to nie fair. Co ze mną? Poczekaj, bądź cierpliwy, Gary. Też jak jednego dostaniesz. Dobra. Pierwszym znajduje się Bulbasaur. Squirt? Nie. I Charmander. Wiem, że Charmander to jest chyba najpopularniejsza opcja, którą zawsze ktoś wybierał, ale mój wybór trafia na Bulbasaura. Tak jest. Chcę naszego trawiastego Bulbasaura. Nie, nie chcemy nadawać mu żadnego imienia. Dobra, wziął oczywiście przeciwieństwo naszego startera. Czekaj, Karoxer. Sprawdźmy nasze Pokemony. Dobra. Ten posłał Charmandera. Idź Bulbasaur. Dobra, to jakieś poradniki, jak to działa. Dobra, dwa tak. Najpierw obniżmy mu atak. Że to będzie dobra taktyka, żeby tak zacząć. Dobra. Nas uderzył. Jeszcze raz obniżmy mu atak. No i teraz tylko zadaje nam 2 punkty obrażeń. Dobra. I teraz przy takiej wymianie ciosów to my pierwsi pobijemy jego Pokemona. O, nie, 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 tak być nie może. Ty, trafiaj. Wow, dobra, zrekompensowało nam tym krytycznym uderzeniem. Nie, dobra, kończymy go. Tak jest, tak jest, tak jest. Dostaliśmy 69 expa. Wbiliśmy poziom. Pięknie, pięknie. Nawet półtora można powiedzieć. Co niewiarygodne. Wybrałem złego Pokemona. Dostaliśmy 80 tych poke pieniążków.
Dobra. Dobra. Podszkolę mojego Pokemona, żeby był twardszy. Karoxer, dziadku. Smell you later? Chyba see you later. Dobra, potem się zobaczymy. Dobra, pogadajmy tutaj z ludźmi. On studiuje Pokemon Oaka. Ty też? Ty coś ciekawego masz mi do powiedzenia? Może profesor Oak nie wygląda, ale jest autorytetem w świecie Pokemon. Dobra, chyba tutaj jeszcze trzeba było odwiedzić ten dom. Bodajże Gary'ego, tak jest. Daisy, Karoxer. Słyszałem, że miałeś walkę z Garym. Szkoda, że tego nie widziałem. Dobra, to jest mapa tego Kanto. No, chyba jej zabrać nie możemy. Popatrz, popatrz. Skopiowałam jakieś wskazówki na Pokemonów. Dobra. Idziemy. Dobra. Co nas spotkało w trawie? Rattata. O, czwarty poziom. Powiem wam, że bardzo lubię tego Pokemona i zastanawiam się, czy by go sobie nie złapać. Nie jest może on jakiś super fenomenalny, ale ja się raczej sugeruję swoim gustem co do tych Pokemonów. Oj, oj, oj. Nie będę raczej się skupiał na tym, żeby łapać jak najmocniejsze, jak najlepsze Pokemony, tylko sobie na spokojnie łapać to, co mi się podoba, co wydaje mi się ciekawe. I taką taktykę raczej obiorę. Dobra, siódmy poziom Bulbasaura. Oj, nauczył się Leech Seed. Dobra. Nie pamiętam, co ten atak, a raczej move, jak to się powinno nazywać, robił. Okej, jeszcze jedna walka. Oho, tym razem z PJ-em. Dobrze, poziom drugi. Tego Pokemona też bardzo lubię. I też zastanawiam, czy to nie byłby jeden z moich pierwszych wyborów. Rattata PJ. O Jezu, co to za critical... No nie no, żart. Dobra, chyba trzeba będzie skorzystać z tego potionka. Żeby to już na wstępie jakiejś lipy nie było strasznej, że się wyłożymy na plecy. Dobrze, dobrze, regeneruj mi zdrówko.
No kurczę. Zaraz znowu nam krytyka jakiegoś palnie i będzie lipa. Dobra, wiesz co, ja powiem, że na czas walk będę przyspieszał. Być może. Znaczy inaczej, te takie mało znaczące walki jakichś tam z Pokemonów mało wymagających trawie, nie będę przedłużał i będę szybko je kończył. Natomiast jak będą jakieś z trenerami i tak dalej walki, to już powiedzmy w pełnym formacie czasu będziemy to dokonywać. Dobra. I te takie nieznaczące drogi jakieś właśnie tutaj z tą Joy. Bo to nam nie zajmowało czasu. Dobra. Trzeba było chyba się tutaj udać, nie? Hej. Przyszedłeś z Pallet Town? Znasz profesora Oaka, prawda? Jego zamówienie przyszło. Możesz mu je zanieść? Dobra, mamy parcela. Tutaj Oaka. Nie proponuję ci tam iść. Prywatna strefa. No dobra. To wróćmy się od razu do tego profesora Oaka i z tego co pamiętam dostaniemy pierwsze pokebole, gdzie mogli sobie połapać poki. Chociaż może nie będę łapał tego Pidgeya, ale Rattata na pewno będę chciał złapać. Bulbazaur, idź. Dobra. Dobra, szybciutko sobie przerobimy tą waleczkę. Dobra, dziadek jestem. Jak tam mój stary Pokemon? No, widzę, że wzrasta przy tobie. Musi być utalentowanym trenerem Pokemon, no kurde. Jakże inaczej. Co to? Masz coś dla mnie? Tak, mamy twoją przesyłeczkę. To jest jakiś custom Pokeball.
Czyli to jakiś nietypowy musiał być. Tak to zamawiałem. Dziadku! Prawie zapomniałem. Po co mnie zwałeś? A właśnie. Mam coś dla was. Tutaj na stole są zaprojektowane przeze mnie Pokédexy. Wysoko rozwinięta encyklopedia Pokemon. Weźcie je ze sobą. Dobra. Te wszystkie kacze nasze i tak dalej będą się zapisywały. Okej, dostaliśmy Pokédex, dostaliśmy parę Pokeboli. Tutaj z tego co pamiętam, nasza mama może nam zapewnić leczenie Pokemona. Dzięki, mamo. A mamy zawsze można liczyć? Czy to grową, czy tą w realnym życiu. Oj, oj, oj. Wcisnęło mi się przyspieszenie czasu. Dobra, myślę, że naszym celem na tą chwilę będzie złapanie tego Rataty i lekkie potrenowanie poziomu naszych Pokemonów. Dobra. Szybciutkie podtrenowanko. O, jest nasz Ratata. Poziom trzeci, dobra. Ja tylko się bałem, żeby poziom drugi nie wpadł. Dobra, uderzony. Dobra. Oj, musisz się, chłopie, złapać, bo będzie lipa. Dawaj, Ratata. Czy uda się? Okej. No i pięknie, mamy naszego pierwszego kacza. Informacja o nim została dodane do Pokédexu. Jego zęby są długie i bardzo ostre. Nie, nie będziemy nazywać tego Rataty. Mi się podobają oryginalne nazwy Pokemonów. Wobec czego tak też zostawimy. Dobra. Nam trochę podlecz te nasze poki. Dobra, jest PJ, poziom czwarty. Fajnie. Więcej expa nam da. Ratata. O, pięknie. Nawet nam nie zadał obrażeń, bo cały czas nam obniża obronę. Podoba mi się ta taktyka.
Myślę, że tego Bulbazaura tak wytrenujemy na 10. poziom. Ratatę tak z 7-8, żeby miał. O, ej, critical hit. No i proszę bardzo, pierwszy zgon. O, jest. Widzieliście to? On nam na hita zabił trzeci poziom Rataty, zabił na hita trzeci poziom Rataty? To było dość ciekawe. Ten Ratata może być potężny. Dobra. O, Vine Whipa się nauczył na 10. poziomie. Dobra, myślę, że to jest wystarczające. Dobra, wiecie co, w zasadzie doszedłem do wniosku, że nie ma sensu was oglądać, jak ja tutaj biegam w tom i z powrotem. Ja robię chwilową pauzę i widzimy się, jak już tam parę leveli wbiję tą Ratatę, bo prawdopodobnie będzie tak, że pokonam jednego Pokemona, będziemy biegać do Pokecentrum. I to będzie jakieś mało fascynujące, więc widzimy się za chwilkę. Dobra, jesteśmy z powrotem. Zdecydowałem, że jednak tego Ratatę równorzędnie wytrenuję z Bulbasaurem. Oboje mają 10. poziom. I myślę, że możemy ruszać w dalszą drogę. To złapać jakiegoś nowego, fajnego Pokemona. Czy może jakoś popchnąć tą naszą historię do przodu. Dobra. Gdzieś tu w lewo można iść. Droga numer 22. Ciekawe, co tutaj można złapać. Ratata. Poziom 4. Bez strzału. Chyba tu też typowy seta będzie. A, no. Dobra, jeszcze jednego na próbę spróbujmy złapać innego Pokemona. Znaczy, znaleźć innego Pokemona. Dobra, 3 razy Ratata. Nie ma co. Uciekamy stąd. Dalej. Oho. Spotkaliśmy Gary'ego. Pewnie nie masz żadnych oznak, co? To cię nie przepuszczą bez nich. Poza tym twoje Pokemony stały się silne. Już mamy walkę znowu z nim? Oj, oj. O, on też ma Pokemony 2. PJ OS. Dobra, trzeba zamienić Pokemona. To nie jest dobry wobec nas. Quick Attack. No i proszę bardzo. Bulbasaur level 11, Ratata 52 expa. Nie, nie chcemy zmieniać. Na Charmandera też nie jesteśmy za mocni naszym Bulbasaurem. Czyli ma dwa Pokemony, którego kontrolują naszego tego głównego startera. Ale mam naszego Ratatę, który bardzo fajnie sobie radzi tym Quick Attackiem.
Dobra, pięknie. 124 expa, wow. Prawie pół levela nam dał. 144 pieniążki wygraliśmy. Słyszałem, że Liga Pokemon jest pełna twardych trenerów. Muszę wykombinować, jak ich wszystkich pokonać. Zejdź mi z drogi. Dobra, czy tam jest ta Liga Pokemon? Musimy zdobyć odznaki. O. Jest znowu kolega Ratata. Dobra. Lecimy sobie do Joy i skierujemy się na północ. Dobra. Dobra, pani Joy, lecz mnie. Może jeszcze odwiedzimy sklep. Chyba mamy trochę gotówki. Jakieś pokebole, jakieś inne pierdoły byśmy kupili. Dobra, mamy 3100 golda. Dobra, ten tak, potiony kupił. Z2. Tak. Antidoty. Kurczę, 3 kupmy. Mogą się przydać. To wszystko 100. Paraliż kupimy jeden, bo chyba <clears throat> za dużo elektrycznych Pokemonów nie spotkamy. I Pokeboli teraz. Kupmy z 10. No w sumie na tyle tylko nas stać. Dobra, wydaje mi się, że jesteśmy dobrze obkupieni, przygotowani na różne sytuacje, które mogą nas spotkać. Wobec czego lecimy. O, ten dziadek wstał. Kto nas spotka w tej trawie? Idzie, dobra. Okej, idziemy dalej. Przepraszam, coś mi się tutaj lekko zacięło. Co ty nam powiesz? Przyszliśmy tu ze znajomymi, żeby złapać trochę <clears throat> Pokemony robaki. <clears throat> Oho, czyli no, czego można się tu spodziewać. O, antidota jeszcze znaleźliśmy w tym drzewie. Myślałem, że jakiegoś owoca.
Fajne są to muzyki, <clears throat> które się zmieniają. Oho. Taka nas walka. Kto jest naszym przeciwnikiem? Weedle. Dobra. To moglibyśmy <clears throat> złapać, bo to, że można się używać, to nie znaczy, że musimy się ograniczyć do 6 Pokemonów. Chyba dobrze mieć różne warianty. On chyba wolował w tą osę taką śmieszną. Może kiedyś byśmy sobie to wytrenowali. Nie chcemy udawać imienia. Weedle niech pozostanie Weedle, nie pozbawiamy go jego tożsamości. Dobra, jak tu iść? O, ewolucja Kakuna. Oho, ona zwiększy sobie defensywę. Oj, critical hit. 50 doświadczenia za takiego śmiesznego Pokemona, dobra. To nas czeka tu na prawo. No, ktoś broni tego Pokebola. I mamy tutaj Caterpie. Dobra, Caterpie złapany. Znaleźliśmy Potiona. O. Chyba pierwszy pojedynek z trenerem Pokemon nie będącym Garym. Ołkiem. Czy nas zaskoczysz? O, Weedlem. No tak. Bardzo zaskakujące. Dobra, nie chcemy zmienić Pokemona. Niech na razie leveluje nasz Bulbasaur. 12 poziom. Dobra, 72 pokedolarki za taką walkę. Mamy kolejnego ziomeczka, to będziemy bardzo chętnie walczyć. Trzeba odrobić naszą stratę ze sklepu. O, siódmopoziomowe to Weedle. Drugi Weedle. O kurczę, będziesz tam te string shoty rzucał cały czas. Lecimy. Dobra.
Może zmieńmy Pokemona, żeby też takie duże dysproporcje levelowe nie było między naszym Rattatą a Bulbasaurem. Quick Attack. Wow. Ta użyła wzmocnienia. Pięknie, jeszcze Critical Hit wleciał. No nasz Rattata naprawdę, powiem wam, że bardzo potężny się robi. I 84 pieniążki nasze pokemonowe. Za tą walkę. To tu leży. Antidot drugi. A pójdźmy tu w prawo. Nie, dobra, niech na razie ten Bulbasaur. Halo, ziomek, chcemy walczyć. No, jakiś dzieciak z siatką. Dobra. Bulbasaur już 13 poziom. Dawaj Rattatę. Wow! Ty, Rattata już bez przesady. Pokonaliśmy Anthony'ego. 96 pieniądza nam dał. Zarobieni jesteśmy. To nas tu tylko Caterpie. Dobra. Tutaj kolejne. 3 Pokemony ma. Metapod. Dobra, myślę, że to będzie fajna walka. Prosty exp. To chyba cały czas będzie tylko tego utwardzania używał. Tak, chcę zmienić Pokemona. Quick attack. Dawaj. Pięknie. Czym nas zaskoczy teraz? Metapodem znowu? Nie, nie chcemy zmieniać. Pięknie. Dobra, użyj tego swojego wzmocnienia. I tak cię to nie uchroni przed porażką z nami. No, po prostu odwlekasz co uniknione. Co nieuniknione. No, zająknąłem. Przepraszam. Dobra. Pięknie, ekspleć, pięknie. W ogóle chyba musimy <clears throat> ustawić naszego Rattatę teraz jako głównego, bo z tego co widziałem, to nasz Bulbasaur ma chyba jedno użycie tego Tackle'a. A raczej tymi trawiastymi atakami tutaj za wiele nie ugramy. Dobrze, i może tutaj zniwelujemy tą różnicę levelową między Rattatą a Quick attack, szybciutki. No na tym przyspieszeniu to już w ogóle quick jest ten atak. No proszę. Tu jakiegoś Pokebola znaleźliśmy. Potiona. Dobra. Kolejny trener. Weedle poziom 9. Spoko. Prawy poziom na nim wbiliśmy. Oho, jeszcze pożegnalny tutaj jakiś Pokemon w postaci Weedle na trzecim poziomie, który chyba nam zagwarantuje poziom. A jednak nie. No już te widełki poziomowe się zwiększyły. Dobra, to też nic ciekawego. No nie masz do powiedzenia? Dobra, doszliśmy do drogi numer 2. Zobaczmy, co w tych krzakach się kryje. Rattata. Dobra. Życie 32, atak 20, defensywy 15, specjal atak 11, specjal defensywy 14, speed 23. Pefter City. Dobra, idźmy uleczyć nasze Pokemony. Super. Okej, myślę, że to jest idealne miejsce, żeby zakończyć ten odcinek. Tak, chcemy zapisać grę. My tymczasem dziękuję wam za obejrzenie odcinka. Zapraszam do kolejnego materiału i widzimy się kiedy indziej. Siemaneczko.